Szeptanki Usypianki Leśnej Koleżanki. Odcinek pierwszy. Ciałko zmęczone. Twoje małe ciałko po długim dniu odpocząć by już chciało. Wygodnie w cieplutkim łóżeczku będzie się dziś spało. Każda część ciebie zasłużyła sobie godnie, by nabrać sił i wyspać się jak miś, mięciutko i wygodnie. Uszka pierwsze się szykują do sennego odpoczynku. Do snu się kładą wszyscy w całym budynku. A uszka dziś się tyle nasłuchały. Śpiew ptaków, śmiech dzieci, szum drzew i rozmów szereg cały. Ach, uszka już takie zmęczone, chcą odpocząć, chcą iść spać. Robią się mięciutkie, jak puszysta kaczuszka. Taka miła i miękka robi się również poduszka. Jedno uszko wtuliło się w nią z miłością, a drugie już śpi. Wszyscy mu zazdroszczą. To pierwsze też już zasypia. Powoli, powoli, powoli. Senna pani nocka zaraz je zadowoli. Góra uszka robi się mięciutka. Środek uszka robi się mięciutki i dół uszka też już zrobił się mięciutki. Zasypiają, zasypiają, zasypiają uszka. Pomaga im w tym księżycowa nocna wróżka. Cała główka też już wygodnie wtuliła się w panią poduszkę, a kołderka przykryła wystającą nóżkę.
Każdy na główce włosek mówi dobranoc. Dobranoc, dobranoc, dobranoc. Słychać we włosach coraz ciszej i ciszej i ciszej. Bo włosy też już są zmęczone tym wiatrem, co je rozwiał na lewo i prawo. Zmęczone są czesaniem i zmęczone zabawą, więc kładą się wygodnie spać, jeden obok drugiego, trzeci obok czwartego, piąty obok szóstego. Ach, jest tak cicho i miło. Coś dobrego będzie im się śniło. A oczka dużo dziś widziały. Patrzyły na chmury, co wolno płynęły po niebie, na auta, co gdzieś jechały w nikomu nieznanej potrzebie. Widziały dziś oczka bajkę ciekawą i dzieci, co się bawią, i mrużyły powieki na widok promieni słońca, by sobą nie musieć przewracać z gorąca. Dzień ten był pełen wrażeń. Oczka zmęczone chcą przyśnić sobie dalszy ciąg wydarzeń. I już powoli zamykają powieki, a na policzkach bledną dzisiejsze wypieki. Rzęsy te z góry tulą się do tych na dole i wspominają kwiaty z obrusu na stole. Powieki robią się mięciutkie, opadają powoli i myślą, jaki to sen je dziś zadowoli. Może jednorożec, co biegnie po chmurach w blasku brokatowego słońca, a może zielony labirynt z lodów i bitej śmietany, który nie ma końca? Czy też dinozaur uśmiechnięty, co nurkuje w oceanie, by zjeść galaretkę z meduz na śniadanie? A może sen o tym, jak owieczki skaczą przez płotek. Nad jedną fikołka zrobił szalony kotek. Tęcza, a na jej końcu garnek z truskawkami, obwarowany 7 głodnymi krasnalami.
A może chmury, które da się zjeść, lecąc wśród nich balonem dmuchanym? Takie chmury, co smakują jak wata cukrowa, żelki, maliny i banany. Oczka już śpią i śnią te wszystkie przygody, jakby napiły się eliksiru z zaczarowanej wody. Rączki też już do snu się ułożyły, ciepłe i miękkie, jak ciasto się zrobiły. Każda kosteczka i każdy mięsień też zrobiły się jak z waty. Powoli, powoli przychodzi sen. Niosą go w kufrze uśmiechnięte skrzaty. Łokieć już nie musi wyginać przedramienia. Ma czas na odpoczynek i na wspomnienia. Nadgarstek beztrosko leży z dłonią za pan brat. Uśmiecha się, bo dziś też już nic nie musi, ale czad. Ach, paluszki także zmiękły i błogo odpoczywają. Nic też nie muszą, nigdzie się nie wybierają. Pani Nocka Gwiaździsta zabierze je w krainę snów. To niedaleko, tuż za pierwszym misiem, tuż, tuż. A stópki mają też już dość biegania, skakania i tupania. Pod kołdrą umawiają się do spania. Paluszki się do siebie poprzytulały. Palec duży, mniejszy, średni, palec czwarty i palec mały. Rozmiękczyły się w marzeniu sennym stopy i całe nóżki. Śpią już łydki, kolanka, uda, śpi już brzuszek i głowa wtulona do poduszki. Śpij spokojnie, dzieciątko piękne i mądre. Gwieździsta nocka zarzuci na ciebie puszystą kołdrę.
Sam księżyc na granatowym niebie zamyka już oczka i mruga do ciebie. Śpij, śnij, dobranoc, dobranoc, dobranoc.